Jeszcze raz przedstawię Państwu wspaniałych naszych sędziów, arbitrów. Sędzia główny dr Andrzej Głaz z Warszawy sędziował Igrzyska Olimpijskie.
Szeroko!
Kierownik maty, mata numer 1, dr Małgorzata Kitowska, Gorzów Wielkopolski i arbitrzy Marek Troczyński z Trzciela, Władysław Kierdelewicz z Białegostoku i Antoni Obrycki z Poznania. Mata numer 2. Kierownik maty Andrzej Korbacki z Elbląga, Zenon i arbitrzy Zenon Nizioł, Włodawa, Krzysztof Kamiński, Warszawa i Andrzej Olszewski z Olsztyna.
Rozbij go!
Szarpiesz, Tomek, szarpiesz. Dawaj, dawaj, punkt jest potrzebny.
Nie daj się obierz. Kolewa! Kolewa! Masz kolewę!
Widzę na sali w przeszłości niedawnej sławę polskich zapasów Marka Goroblewicza, dziś trener kadry Marek Garmulewicz jest z nami, jest Darek Grzywiński, trener kadry juniorów.
Dawaj, dawaj, Roman, punkt jest potrzebny. Trzymaj nogę! Odwrotnie.
Zejdź, dawaj, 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 Roman. Dawaj to!
Jest Władek Olejnik, Kało, a Władysław Stecyk to też największa sława Grunwaldu. Wicemistrz olimpijski, wicemistrz świata, sześciokrotny medalista Mistrzostw Europy, dziesięciokrotny mistrz Polski. Jest Władek Stecyk, co on tak długo śpi? Ma jakieś sprawy do załatwienia. Jest, witamy panie Władku! Jest wiceprezes Grunwaldu, jest sława zapasów z tej ziemi, z nami. A ja myślałem, że on śpioch. Sportowcy to nie śpiochy. Śpioch to jestem ja. Ale dzisiaj też wcześniej wstałem, bo Mistrzostwa Polski.
W Komornikach koło Poznania. Wspaniała ziemia wielkopolska. Tyle dobrego słychać o Wielkopolsce, o Poznaniu, o Komornikach. I koniec pojedynku na macie numer 2. Zwyciężył Wojciech Makowski, ZKS Koszalin. Karol Falandys, Gwardia Warszawa, Waldemar Cichy, Gwiazda Bydgoszcz. Karol Falandys, Gwardia Warszawa, Waldemar Cichy, Gwiazda Bydgoszcz. A przygotują się Lubowicz, Ruda Śląska i Górzyński, Osielsko. Jest arbiter na macie Andrzej Olszewski z Olsztyna. Na stanowisku kierownika maty jest pan Andrzej Korpacki z Elbląga, Zenon Nizioł z Włodawy na stanowisku sędziego punktowego, a mata numer 1 na stanowisku kierownika maty dr Małgorzata Kitowska, Gorzów Wielkopolski, arbiter na macie Władysław Kierdelewicz, Białystok i sędzia punktowy Antoni Obrycki, Poznań. Poznań, wspaniały trener, sędzia Sobieski Poznań. Piękny obiekt klubowy z hotelem. Koniec pojedynku na macie numer 1. Zwyciężył Tomasz Nowakowski.